Ciao a tutti! Jestem Ewka, jesteś na kanale Kuchni Włoskiej. Słowo mangiare znaczy jeść. Kanał się nazywa Mangiare u Ewki. Kuchnię włoską poznałam, pracując kilkanaście lat w restauracjach w samym centrum Rzymu, a teraz gotuję dla męża Włocha i dzielę się z Tobą przepisami. Na moim kanale znajdziesz różne przepisy, między innymi ciasta. I dzisiaj robię placek. Wspaniały placek ucierany z gruszkami. Jest przepyszny. Zapraszam też na moją nową stronę, to jest grupa kulinarna na Facebooku, nazywa się Kuchnia Włoska kreska Mangiare u Ewki. Tam możesz zostać członkiem i pokazywać różne <laughs> przepisy. No to co, zabieramy się do przepisów.
Good morning, sun. Good morning, life. Good morning, sun. How are you? Skies above. Gee, it's great to be alive and love. Good, good, good morning, sun. Good, good morning. Good, good morning. Good morning, sun. How are you? Skies above. Gee, it's great to be alive and love. Good, good, good morning, sun. Good morning, life. Good morning, sun. How are you? Skies above. Gee, it's great to be alive and love. Good, good morning, sun. Good, good morning, sun. Good morning, life. Good morning, sun. How are you? Skies above. Gee, it's great to be alive and in love. Good, good, good morning, sun.
Good, good, good morning, sun. Good, good morning, life. Good morning, sun. How are you? Skies above. Gee, it's great to be alive and love. Good, good, good morning, sun. Good, good, good morning. Good, good morning. Good morning, sun. How are you? Skies above. Gee, it's great to be alive and love. Good, good, good morning, sun. Good, good morning.